Dobry. Mamy taki układ niesymetryczny, trójfazowy i za pomocą twierdzenia Millmana oblicz napięcia V O N w obwodzie trójfazowym. Dobrze, ja muszę tłumaczyć, czym jest twierdzenie Millmana. Metoda pozwala obliczyć napięcie w równoległych gałęziach układu, gdy podłączonych jest kilka źródeł. Kilka źródeł. Ta metoda zmniejsza złoży, złożoność układu. Dobrze, obwód z równoległymi źródłami napięcia i rezystancja wewnętrzna może zastąpić jedno zastępcze źródła napięcia połączone szeregowo z zastępczą rezystancją. Złożony układ, na przykład na rysunku, można zastąpić prostym układem. Ja teraz będę, jeżeli mamy taki układ i mamy kilka źródeł napięcia połączone równoległe, na przykład mamy V jeden, Z jeden, Z dwa, V dwa, V trzy i to jest, może być prąd przemiennym albo prostym i załóżmy mamy N taki źródeł połączony e, równoległy. I załóżmy tu mamy N i tu załóżmy mamy O. Tu nie ma jakieś obciążenia, ale możemy ogólnie, jeżeli jest e, Obciążenie Z L. Możemy zastąpić tego układu cały układ z jednego źródła zastępcze, nazywamy to V zero, z, z impedancją wewnętrzną Z zero i tu mamy dokładne obciążenia i tu możemy obliczyć i obciążenia z tym prostym układem. Jak obliczyć V zero? V zero możemy obliczyć V zero to jest V jeden przez Z jeden plus V dwa przez Z dwa plus V trzy przez Z trzy plus V N przez Z N i podzielimy przez jeden przez Z jeden plus jeden przez Z dwa plus jeden przez Z trzy plus do N Z N. Lub możemy pisać, to jest V jeden jest, y, razy y, Y jeden plus V dwa Y dwa plus V trzy Y trzy plus V N Y N podzielić przez Y N plus Y dwa plus Y trzy plus Y N. To jest impedancja i to jest, e, zapomniałem, i to jest, dobrze, przypominam później, to jest odwrotność impedancja, to jest Y, to jest odwrotność impedancja. Przepraszam, zapomniałem nazwę. Dobrze, i teraz zaczynamy dokładnie rozwiązywać tego problemu. Jak to zrobić? Yy, mamy, wygląda trójfazowy, ale mogę rysować tego układu inaczej, żeby widzieć, że jest podobny do co ja rysowałem wcześniej. To jest V jeden, To jest G, który jest tu. To jest konduktancja. V dwa, V dwa tu. I mamy V dwa, mamy e, minus J B L, to jest susceptencja indukcyjna. I tu mamy e, J B C i B C to jest susceptencja pojemnościowa. Tu mamy O i to mamy N neutralnym tych źródeł. V jeden to jest dwieście zero stopni, V dwa to jest dwieście minus sto dwadzieścia stopni, V trzy to jest dwieście minus dwieście czterdzieści stopni. I zaczynamy teraz obliczyć. Ten układ możemy zastąpić z tego zastępnego, zastępczego układu V zero, Z zero i my mamy tylko obliczyć V zero N. Dokładnie nie musimy obliczyć Z zero. Z zero dokładnie nie obliczyłem, nie pokazałem, jak to obliczyć wcześniej. Z zero to jest jeden przez Z jeden, przepraszam, jeden przez Z zero to jest jeden przez Z jeden plus jeden przez Z dwa plus jeden przez Z trzy plus do końca jeden przez Z N. Ale Z zero tu nam niepotrzebne, bo nie obliczymy prąd, obliczymy tylko napięcie. I teraz możemy obliczyć V zero, to jest proste. Ja obliczę tu, V zero to jest V jeden razy, razy sto milisiemensach, to znaczy to jest zero jeden, tak? zero jeden, zero przecinek jeden plus V dwa razy minus J sto, minus J sto plus V trzy razy plus J pięćdziesiąt podzielić przez zero jeden minus J zero jeden plus J zero zero pięć. Dobrze. To znaczy V zero będzie tak, mamy, będziemy mieli dwieście zero stopni razy zero jeden będzie dwadzieścia, tak? dwadzieścia plus dwieście minus sto dwadzieścia razy, yy, przepraszam, to jest zero, zero jeden i zero zero pięć, bo to są milisiemensach, zero zero pięć, dwieście razy minus J zero przecinek jeden, nie mam miejsca, plus dwieście minus dwieście czterdzieści razy J zero zero pięć i podzielić przez zero jeden minus zero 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 pięć. Dobrze. Dokładnie. To znaczy mamy dwieście, dobrze, mamy dwadzieścia zero stopni plus dwadzieścia i minus dwieście dziesięć, bo dodajemy minus dziewięćdziesiąt, będzie minus dwieście dziesięć stopni plus dziesięć i tutaj plus dziewięćdziesiąt będzie dwieście, dwieście, dwieście dziesięć. dziesięć stopni podzielić przez zero jeden minus J zero zero pięć i mamy na górze będziemy mieli pięć Minus, minus pięć, dziewięć, osiem plus J pięć i mianownik będziemy mieli w mili Siemensach będziemy mieli zero, jeden, jeden, jeden lub tak zero, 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 jeden, zero, jeden, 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 osiem i minus dwadzieścia sześć przecinek pięć sześć i wynik jest sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, to znaczy tu jest w formie wykładniczej, to jest, piszę, to jest siedem przecinek siedem dziewięć pięć i sto czterdzieści przecinek jeden stopni i to jest siedem dziewięć siedemdziesiąt dwa sto sześć sześć pięćdziesiąt sześć stopni w woltach i w formie algebraicznej minus sześćdziesiąt siedem przecinek osiem jeden plus J szesnaście przecinek dwa w woltach. To jest V zero N, ale mogliśmy obliczyć to używając e, prądach oczkowych i będzie e, następne ćwiczenie, będzie spróbował rozwiązywać tego ćwiczenia używając prądy, prądy oczkowe. I na razie dziękuję bardzo. Sprawdzicie, czy dobrze obliczyłem. Ja myślę, za szybko robiłem tu, ale metoda jest V jeden razy podzielić przez Z jeden, V dwa podzielić przez Z dwa, V trzy podzielić przez Z i jeden przez Z jeden plus jeden przez Z dwa plus jeden przez Z trzy. I to są obliczenia z liczbami e, zespołowymi. Dobrze? I na razie dziękuję bardzo.